Co odpowiada za ostry smak papryczki chili lub sosu tabasco? Jest to kapsaicyna, substancja często klasyfikowana jako alkaloid, ale alkaloidem nie będąca. Ostry to tak nie do końca smak, tylko coś bardziej w rodzaju bólu. Naukowcy dokładnie przyjrzeli się kapsaicynie i okazało się, że nie pobudza ona tam żadnych receptorów smakowych. Pobudza ona receptory odpowiedzialne za czucie bólu, nocyceptory. Amerykański chemik Scoville stworzył skalę ostrości w oparciu o kapsaicynę. Dla czystej kapsaicyny ostrość wynosi 16 milionów Scoville. Sos Tabasco to od 2,5 tysiąca do 5 tysięcy Scoville. Od 1 do 2 mg kapsaicyny na kilogram pokarmu wystarczy, żeby nadać tej potrawie wyrazisty, ostry smak.